I never really know what's going on.
Do matury zostało niewiele ponad trzydzieści dni. Zapraszam Ciebie na serię, która jest przeglądem zadań z arkuszy Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, posegregowanych odpowiednio działami. Dzięki takiej analizie może uda nam się znaleźć tegoroczne pewniaki maturalne. Zaczniemy sobie od zadań dotyczących potęgowania i pierwiastkowania. Mamy tutaj nawias podnieść do potęgi jednej drugiej, a wszystkie potrzebne wzory są tutaj poniżej i są one dokładnie wycięte z Waszych kart ze wzorami. Mamy trzy do potęgi minus dwie całe cztery dziesiąte razy trzy do potęgi dwie całe pięć dziesiątych. Mamy wykonać najpierw to, co jest w nawiasie, zgodnie z kolejnością wykonywania działań. Tym się zajmiemy i tutaj najlepiej będzie sobie zrobić albo ułamek zwykły, albo ułamek dziesiętny, co nam wygodniej. Jeśli będziemy korzystać z kalkulatora, no to wygodniej nam będzie skorzystać z ułamków dziesiętnych. I teraz mamy ułamek zwykły. Jeśli nie pamiętamy, jak go zamienić na ułamek dziesiętny, to tutaj taka szybka podpowiedź. Wystarczy sobie na kalkulatorze podzielić licznik przez mianownik i możecie sobie sprawdzić, jak podzielicie dwa przez pięć, to wychodzą nam od razu cztery dziesiąte. I teraz zgodnie ze wzorem, który dotyczy mnożenia, będziemy sobie dodawać potęgi. Czyli mamy trójkę jako podstawę, minus dwie całe cztery dziesiąte dodać cztery dziesiąte. I ponownie, dzięki temu, że możecie na maturze korzystać z kalkulatora, możecie śmiało to sobie wpisać, aby przypadkiem się nie pomylić. I mamy w tym momencie trzy do potęgi minus dwa. Następnie wracamy do tego, że tutaj był nawias podniesiony do potęgi jednej drugiej. Patrzymy do naszej karty ze wzorami i taka sytuacja, gdzie jest potęga potęgi, jest w tym miejscu i kiedy mamy kilka potęg, to je ze sobą będziemy mnożyć i mamy trzy minus dwie całe razy jedna druga. Dla przypomnienia mamy tutaj dwie pierwsze razy jedna druga, dwójki nam się skrócą i ostatecznie mamy trzy do potęgi minus pierwszej. Jest tylko mały problem, bo w naszych odpowiedziach nie ma trzy do potęgi minus pierwszej, czyli trzeba sobie to jeszcze doliczyć i znaleźć kolejną zależność z naszych tablic. I ona jest właśnie w tym miejscu, kiedy pojawia się minusowa potęga. Ona obraca naszą liczbę i sprawia, że zamiast trzech pierwszych będziemy mieć jedną trzecią po obróceniu i ta jedna trzecia będzie już do tej potęgi bez minusa, czyli po prostu wynik to jedna trzecia, który mamy w odpowiedzi C. W kolejnym arkuszu mamy tutaj obliczyć wartość wyrażenia, gdzie pojawia się taki zestaw bardziej skomplikowany niż poprzednio. I zacznijmy sobie od zamienienia wszystkiego na trójki. Dlaczego na trójki? Bo tych trójek najwięcej jest w odpowiedziach i to jest taki kierunek, w którym powinniśmy podążać. Mamy jedną dziewiątą. Jedna dziewiąta to inaczej po zamianie albo w ten sposób jeden i trzy do potęgi drugiej, żeby tą dziewiątkę sobie zamienić, albo od razu cała jedna trzecia mogłaby być do potęgi drugiej. Ale na razie zróbmy sobie to na takich małych etapach. Teraz mamy osiemdziesiąt jeden, które jest tym samym co trzy do potęgi czwartej. Patrzymy dalej. Z tą trójką do minus pierwszej potęgi nic za bardzo nie da się zrobić. Ten minus, który mamy tutaj przy potędze, tak jak poprzednio możemy sobie zrobić, tylko w drugą stronę z ułamka całkowitą liczbę i pojawi nam się minus. Zamiast jednej trzeciej do potęgi drugiej będzie trzy do potęgi drugiej pierwszych i potęga będzie już dodatnia. Ten minus nam znika. I idziemy dalej, przepisujemy sobie i mamy tak naprawdę minus trzy do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi drugiej. Jeśli mamy potęgę drugą i w nawiasie jest minus, to ten minus przy parzystych potęgach nam znika. W takim razie będziemy mieć trzy do minus pierwszej, tutaj będzie już trzy na plusie, a dwójkę z dwójką czy dodamy, czy pomnożymy na nasze szczęście i tak wyjdzie cztery, ale korzystamy z tego wzoru na potęgę potęgi. Będziemy te dwójki mnożyć i otrzymamy czwórkę. Tu mamy trzy do potęgi czwartej i dzięki temu, że na hura wszystkiego nie łączyliśmy, możemy sobie teraz wykonać skrócenie. trzy do potęgi czwartej nam się elegancko skróci i zostaje nam trzy do minus pierwszej. Ale na nasze nieszczęście ponownie, tak jak w poprzedniej wersji, chociaż mamy dobry wynik, nie ma go w odpowiedziach, czyli trzeba go zapisać jeszcze inaczej. Ponownie będzie nam tutaj przychodził z pomocą wzór zaznaczony na niebiesko. Tym razem idziemy z lewej do prawej i zamieniamy sobie trzy pierwsze na jedną trzecią. Po obróceniu będzie pierwsza potęga, która i tak da nam wynik jedna trzecia, który znalazł się w odpowiedzi A. Przed nami czerwcowy arkusz, a w nim dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x iloczyn podany jest równy i musimy właśnie sobie obliczyć, ile będzie równy. I kiedy mamy pierwiastek, to możemy go zamienić na potęgę zgodnie ze wzorem, który jest w tym miejscu. Mamy pierwiastek, zamieniamy na potęgę ułamkową i tutaj mamy w naszym przypadku dwójkę, tutaj mamy jedynkę. Czyli możemy to zamienić na x do potęgi jednej drugiej. Kolejny x, który był pierwiastkiem trzeciego stopnia, tutaj również miał jedynkę, czyli zamieni się w x do jednej trzeciej. I ostatni pierwiastek szóstego stopnia, który też miał jedynkę, zamieni się w x do potęgi jednej szóstej. I teraz mamy sobie pomnożyć x do jednej drugiej, x do jednej trzeciej i x do jednej szóstej. Wiemy, że w przypadku mnożenia będziemy sobie te potęgi dodawać. I mamy jedną drugą, dodać jedną trzecią i dodać jedną szóstą. Trzeba ustalić wspólny mianownik dla trójki, dwójki i szóstki. Wspólnym mianownikiem będzie szóstka, czyli chociaż jeden z ułamków będzie już na gotowo wykonany. sześć podzielone przez trzy daje nam dwa, dwa razy jeden daje dwa. sześć podzielone na dwa daje nam trzy, trzy razy jeden daje nam trzy. I po zsumowaniu mamy trzy, dodać dwa, dodać jeden. Otrzymujemy potęgę sześć szóstych, czyli jest to potęga pierwsza, której nie musimy zapisywać i został nam sam x, który znalazł się w odpowiedzi A.
Zadanie z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy pierwiastki, które tak jak poprzednio będziemy sobie zamieniać na potęgi. Będzie nam tak wygodniej i zamieni się w to minus dwadzieścia siedem szesnastych, które będzie do potęgi jednej trzeciej, a korzystamy sobie z wzoru, który jest w tym miejscu. Można osobno sobie również ten pierwiastek z dwóch trzeciego stopnia zamienić i będzie on do potęgi jednej trzeciej. Teraz łączymy i mamy minus dwadzieścia siedem szesnastych do potęgi jednej trzeciej razy dwa do potęgi jednej trzeciej. I możemy sobie tutaj jeszcze porozdzielać dwadzieścia siedem jako trzy do potęgi trzeciej, szesnaście jako cztery do potęgi drugiej, ale możemy też skorzystać ze wzoru, z którego jeszcze w tym materiale nie korzystaliśmy, czyli z rozbicia lub z połączenia naszych potęg. I gdzie my to mamy tutaj w naszych tablicach? W przypadku mnożenia będzie to w tym miejscu. Możemy, kiedy mamy tą samą potęgę, włożyć ją tutaj w taką jedną wspólną całość, która będzie mnożyła minus dwadzieścia siedem szesnastych z naszą dwójką zapisaną w postaci ułamkowej i tylko raz zapiszemy sobie tą potęgę jedną trzecią. Tutaj możemy sobie skrócić szesnaście i dwa i teraz otrzymujemy w nawiasie minus dwadzieścia siedem ósmych i to wszystko jest do potęgi jednej trzeciej. Jak widzimy, nie ma tutaj takiej odpowiedzi, czyli liczymy dalej. Wiemy, że minus nam przy nieparzystych potęgach zawsze zostanie, dlatego mamy już do wyboru albo odpowiedź A, albo odpowiedź D. I mamy teraz zamianę dwadzieścia siedem i osiem, pierwiastek trzeciego stopnia. I teraz mogę sobie to rozdzielić zgodnie z zapisem w niebieskiej pętli. Jeśli mam coś łączone, to mogę sobie to rozdzielić. Dla potęg i dla pierwiastków działa to dokładnie tak samo, czyli mogę sobie zrobić osobno w liczniku pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu i osobno pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu. I mamy w takim razie trójkę, a tutaj mamy dwójkę. I taka odpowiedź minus trzy drugie pojawiła się w odpowiedzi A.
W porównaniu do poprzednich przykładów mamy tutaj taki wariant nieco łatwiejszy. Mamy piątki, czyli nie trzeba już nic przerabiać. Mamy czystą sytuację, mamy potęgi i zaczynamy od tego, co jest w nawiasie. Jedyne, co trzeba sobie przypomnieć, to to, że kiedy nie ma wpisanej żadnej potęgi, to jest potęga pierwsza i będziemy korzystać ze wzoru, który uwzględnia mnożenie i będziemy potęgi ze sobą dodawać. W takim razie w naszym nawiasie będzie pięć do potęgi pierwszej plus jedna druga i całość do jednej trzeciej. Ostatecznie mamy pięć całych, jedną całą, jedną drugą, ale przydałoby się zrobić z tego ułamek niewłaściwy, czyli będzie to pięć, dwa razy jeden to jeden plus jeden, trzy drugie i do potęgi jednej trzeciej. Teraz będziemy używać wzoru na potęgę potęgi. Jak widzicie, powtórzył się już któryś raz z kolei, czyli bardzo jest lubiany na maturze. I mamy mnożenie dwóch potęg, trzy drugie razy jedna trzecia. Tutaj sobie trójki możemy skrócić od razu, do tego są przygotowane. I zostaje nam pięć do potęgi jednej drugiej. Chociaż mamy dobry wynik, to oczywiście nie ma go w naszych odpowiedziach i musimy sobie dokonać zamiany, zamiany tym wzorem, który też się już kilkukrotnie pojawił z pierwiastkiem. Teraz mamy tą ułamkową potęgę i na pierwiastek będziemy zamieniać sobie. Wpisujemy piątkę, dwójka jest stopniem pierwiastka, a jedynka jest naszą potęgą i ostatecznie mamy pierwiastek z pięciu, bo tego drugiego stopnia i pierwszej potęgi zwyczajowo nie piszemy, a to oznacza, że prawidłowa odpowiedź ukryła się w podpunkcie C. Mamy obliczyć wartość wyrażenia, gdzie mamy jedynkę, dodać trzy razy dwa do minus pierwszej i całość do minus drugiej. Tutaj zajmiemy się najpierw tym, co jest w nawiasie, bo nawias jest w pierwszeństwie w kolejce do naszego wykonywania działań. I zostawimy sobie na razie w spokoju jedynkę, zajmiemy się dwójką. Ona po obliczeniu minus pierwszej potęgi, zgodnie z naszym wzorem, zamieni się w jedną drugą, czyli obróci się. I pierwsza potęga może być już pominięta w zapisie. Teraz sobie wymnożymy i otrzymamy trzy drugie. Nadal przepisujemy za nawiasem potęgę minus drugą. trzy drugie dodamy sobie z jedną całą ale potrzebujemy ułamek niewłaściwy. Czyli tutaj będziemy sobie robić dwa razy jeden, to będzie dwa i do dwóch dodamy trzy, co da nam pięć drugich do potęgi minus drugiej. Najpierw tym minusem obrócimy sobie pięć drugich na dwie piąte i zostaje nam jeszcze druga potęga, czyli będzie osobno dwa do drugiej i osobno pięć do potęgi drugiej. Co mamy tutaj w tym miejscu, że możemy zamiennie sobie albo rozdzielać, albo łączyć przy mnożeniu te potęgi i tak samo jest w przypadku dzielenia. Mamy w takim razie czwórkę, mamy dwadzieścia pięć. I taka odpowiedź pojawiła się w podpunkcie B. Przed nami zadanie z ostatniego arkusza poglądowego, pokazowego i mamy tutaj szóstki zapisane do setnej potęgi i dodawanie. W naszej karcie ze wzorami nie ma ani jednego śladu po tym, aby było dodawanie pomiędzy liczbą do potęgi. I trzeba wpaść na genialny pomysł, aby policzyć sztuki. Mam jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą sztukę szóstki do setnej potęgi. I gdyby to było zapisane z x-ami i byłoby dwa x dodać dwa x dodać dwa x, na przykład, nie stanowiłoby dla Was problemu, żeby zapisać, że mamy łącznie sześć x. Czyli dodajemy sobie te sztuki, te nasze dwójki, a x dopisujemy. I tymi sztukami tutaj są całe szóstki do setnej potęgi. I mamy teraz już z górki, dopisujemy sobie pierwszą potęgę. Widzimy, że w tym momencie będzie nam pasował wzór, który podpowiada nam, że te potęgi ze sobą należy dodać i ostatecznie mamy szóstkę do potęgi sto pierwszej. I tym sposobem odpowiedź B jest poprawna. Za nami siedem zadań z siedmiu arkuszy, a to oznacza, że potęgi i pierwiastki były na każdym z nich. Cztery razy jako zadanie pierwsze, dwa razy jako zadanie drugie i raz jako zadanie piąte. Jest to swojego rodzaju pewniak maturalny. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zadania związane z potęgami, pierwiastkami i potraficie je bez problemu zrobić. Pamiętajcie, przed nami ostatnie trzydzieści dni wytężonej pracy.
I never really know what's going on.